Namaste, witam Cię na moim kanale YouTube. Ja nazywam się Katarzyna Złotkowska. Od dwudziestu ośmiu lat prowadzę kobiety, żeby świetnie się ze sobą czuły, pięknie wyglądały, żeby cieszyły się życiem. Dzisiaj zapraszam Cię w podróż poranną, czyli rozruch poranny dla początkujących. Myślę tak naprawdę, że w każdym momencie będziesz mogła to zastosować, tak żeby popłynęła krew, limfa i żebyś się lepiej czuła. No to co? Zaczynamy. Przejdź do klęku. Przejdź do klęku. Przejdź do klęku, pociągnij pępek do kręgosłupa, ale nie trać pleców, czyli tylko wygięcia. Dłonie na szerokość barków i kolana na szerokość barków. Biodra są podparte, barki są podparte. Wierzchołek głowy wyciągnij od y, krzyża, a krzyż wyciągnij od wierzchołka głowy, tak żeby kręgosłup się zrobił długi. Czyli pociągam tu i pociągam tu, a moje plecy robią się coraz dłuższe. I teraz zacznijmy od takich dużych kółeczek całego tułowia, tak żeby zaczęła krążyć krew, limfa, żeby nasze mięśnie powięzi się rozluźniły. Miękko wdech i miękko wydech. Rozluźniaj. Zauważ, że dołączyłam głowę. Głowa też tutaj pracuje. Jeszcze chwilę. Wdech i wydech. Pięknie. I druga strona, miękko. Znowu przetocz plecy. Daleko, blisko. Oddychaj spokojnie. Wdech i wydech. Świetnie. Jeszcze troszeczkę. I zostań w centrum. Dokończ swoje kółko. Pępek do kręgosłupa, wyciągnij łapki do przodu, tak żeby były przed barkami. I teraz pociągnij pośladki w tył i do przodu. Świetnie. W tył daleko i do przodu. Otwieramy klatkę piersiową, otwieramy biodra. I jeszcze troszeczkę wyciągnij w tył, biodra do przodu. No i jeszcze. Biodra w tył i do przodu. Oddychaj. Jeszcze troszeczkę. Wyciągnij plecy, idź do przodu. Świetnie. I jeszcze raz. Wyciągnij plecy. Idź do przodu. Brawo. I wróć do klęku. Przenieś teraz swoją prawą nogę obok prawej dłoni. I zejdziemy, jeśli się da, łokciem w dół, jeśli nie zostajesz na dłoni. I teraz wyciągam rękę do sufitu i schodzę w dół. No i znowu ręka do sufitu i schodzę w dół. Oddech, wydech, wdech, wydech, wdech.
Wydech, wdech, wydech i ostatni raz. Wdech pięknie, z wydechem zejdź w dół. Przenieś dłonie pod barki i przejdziemy do psa z głową w dół. Odepchnij się od dłoni i przez moment pochodź piętami góra-dół, mocno odpychając się rękoma, tak żeby boki ciała się wydłużyły jeszcze chwilę. Świetnie. I zatrzymaj nogi. Przenieś drugą nogę, czyli lewą stopę obok dłoni. Ja się odkręcę w drugą stronę, żeby być do ciebie twarzą, a ty sobie zejdź tak jak jesteś. No i pójdziemy. Znowu, jeśli jest możliwość, idziesz na łokieć, jeśli nie, zostajesz na dłoni. Nic się nie dzieje. I idziemy. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech. Oddychaj ze mną. Wydech. Ostatni raz wdech i wydech. Pięknie. Przenieś dłonie pod barki i mamy psa z głową w dół. Idź do tyłu i cały czas lekko chodzimy, rozciągamy, jednocześnie mobilizując stawy skokowe. Jeszcze przez chwilkę wdech i wydech. Pięknie i zatrzymaj. Z wydechem przejdź do klęku i przechodzimy do siadu. Przechodzisz do siadu, ale dla mobilizacji bioder, co oznacza, że jedną nogę masz z boku, drugą nogę masz z boku, ta noga w linii biodra, czy tak jak masz przestrzeń. Łapki przed sobą i lecimy. Najpierw same bioderka. Tak. Świetnie. Nie podpieraj się pępek do kręgosłupa. Jeszcze troszeczkę oddychaj. Pięknie. Tak jest. Jeszcze troszkę. I teraz dodamy mobilizację kręgosłupa, czyli popatrz, idziemy w bok i skręcasz się w dół. Do góry, bioderka i skręt. Świetnie. Druga strona. Skręt. Tak jest. Hop. Skręt. Brawo. Jeszcze dwa razy. Skręt. Pięknie. Hop. Skręt. Tak jest. Wróć do centrum. Połącz stopę i troszkę ruchów w samej miednicy. Oddychaj spokojnie. Wdech i wydech. Świetnie.
Tak jest. Klatka piersiowa otwarta. I zatrzymaj. Przejdź do siadu w swastikasanie, rozszerzając stopy pod kolana. Jeżeli te kolana idą Ci bardzo wysoko, usiądź sobie też wysoko i rozciągnijmy boki ciała. Idź w bok i do góry, nie unoś uda i pośladka przeciwnej strony. I jeszcze hop. Świetnie. I do góry. Bardzo ładnie. I zejdź w dół. Hop. Tak jest. I dół. I do góry. Brawo. Hop. I jeszcze raz. Hop. Ostatnie razy w dół, w bok, w dół, w bok i do góry. Świetnie. Do góry pupka, stopy na szerokość miednicy, palce stóp lekko do środka i zostajemy w uttanasanie. I powoli rozruszaj sobie też kolana, puść plecy. Jeżeli nie dotykasz do maty, nie szkodzi, chwycisz sobie za łokcie. Jeszcze chwilkę, wdech i wydech. Rozluźnij plecy, pachwiny. I uwaga, zatrzymaj nogi, idziesz do góry, wdech. Świetnie. I jeszcze bioderka. Rozruszaj zwykłe kółeczka. To będzie i mobilizacja dla pleców, i bioderek, i dno miednicy dotlenimy, i druga strona. Jak dużo siedzisz, to też ważne, żeby to dno miednicy ładnie nam pracowało. Pięknie. I zatrzymaj. No to na sam koniec wdech i wydech. I jeszcze raz wdech i wydech. Pięknie Ci, kochana, dziękuję za dzisiejszy poranek. To była naprawdę fajna robota. Mam nadzieję, że czujesz to krążenie limfy, krew, energię, że Twoje ciało się rozruszało i możesz teraz iść w cały dzień. To będzie piękny, cudowny, tak jak sobie wymarzyłaś dzień. Jeśli Ci się przydało, jeśli Ci było dobrze ze mną na macie, to oczywiście zostaw kciuka. Jeśli nie chcesz przegapić nowych publikacji, to zasubskrybuj mój kanał. No i oczywiście zapraszam Cię nieustannie na platformę Yoga Go, gdzie znajdziesz ogromną ilość lekcji jogi w różnych tematach, no i przede wszystkim pełnometrażowe, pełnowymiarowe, tak żeby to ciało mogło zapracować. Buziaki ogromne, żegnam i do zobaczenia.